Siema, siema. No, witam. Dawno mnie nie było. No, jak mnie nie było, to mnie nie było, no. Nowy content, nowy format. Witam z powrotem. Ze wszystkimi się witam. Tutaj rękę wam podaję. Dawno wam ręk nie podawałem. Troszkę inny formacik. Może odrobinkę lepsza edycja, jak mi się będzie chciało. No tak. I teraz jest takie pytanie, bo otworzyłem nowy kanał, na którym będzie Among Us. Bardzo popularna ostatnio gra. I teraz nie wiem, czy chcecie, żeby było Among Us na tym kanale, ale całkowicie go przerobię, nowy banner, nowe wszystko i ogólnie nowe wszystko. Czy wolicie ten drugi kanał, ten już zostawimy w dupę, ewentualnie się na nim będę reklamował, tak jak to robię teraz. Więc no, wasze decyzje. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że mi zasięgów tak bardzo nie ucięło. Oczywiście nie mi ucięło, bo mam 901 subskrypcji. 901. Miałem 1150. Chyba. Jak nie więcej, albo mniej. Dobra, nieważne. No. Co tam jeszcze? Łapka w górę do znajomego. To jest strasznie cringe'owe. Elo.